This is it.
Oh, this looks pretty good. This is better than I thought.
Wygląda lepiej niż myślałam.
I thought we were going to get some janky, rickety thing.
To nie szmelc, jaki sądziłam, że kupisz.
Come on, babe, it's you.
Kara ogląda nową wagownię, która pomoże skrócić płukanie i zwiększy odzyskiwalność złota.
So I just dump it in there.
Mam sypać?
Yep, full on.
Tak.
It's full on dumper.
Koncentrat trafia do wsypu, wibrujące sito rozdziela materiał, który spływa na hydrauliczne progi. Te, pulsując, wychwytują złoto.
Now, literally all you do, stand here, turn on the centrifuge, watch those red bars.
Jedyne, co musisz zrobić, to włączyć wirówkę i obserwować te czerwone pręty.
All right, so that's pretty much it.
To wszystko.
So you got it? Why don't you go ahead and run the rest of that material?
Przesiejesz resztę sama?
Yeah.
Tak.
Steady feed, do what you were taught, you'll be good to go.
Utrzymuj tempo, dokończ resztę koncentratu.
Just run the rest of that.
All right.
Dobra,
Love you.
Love you.
kocham cię, a ja ciebie.
I'm really excited about the new machine. I think Fred did an awesome job getting it.
Bardzo się cieszę z nowej maszyny. Fred spisał się na medal.
This is definitely what we needed. If it's an entire shift, I'm going to save every single day.
Potrzebowaliśmy czegoś takiego. Oszczędzimy sporo czasu.
I couldn't be more thrilled about it.
All right, guys, this is a big week. We had Kara in the gold room this week, so we probably have a little bit more gold than last time.
To był ważny tydzień. Kara ma swoją wagownię, więc urobek powinien być lepszy.
It looks good. Looks really good. You guys ready for some weights?
Jesteście gotowi? Tak. Jeśli ekipa ma wydobyć 100 uncji, Fred potrzebuje 10 tygodniowo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11.48.
1, 2, 3, 4, 11 i 48 setnych. Kruszec wart jest ponad 20 tysięcy dolarów. To dwa razy więcej niż cały zeszłosezonowy urobek.
I saw a nugget in there.
Yeah, that cool clunk that it hit there.
Jest samorodek.
I heard it like right off the bat.
Słyszałam, jak brzęknął.
Oh, yeah, look at that.
It's 11.48.
11 i 48 setnych uncji.
So we're getting there.
<laughs> We're getting gold consistently now.
Jest coraz lepiej.
We're dialing in our operation.
Stale wydobywamy złoto, jesteśmy coraz lepszą ekipą, więc będzie tylko lepiej.
We're getting more efficient as a team. So I think our gold count's going to keep going up. All right, guys.
We should put this back in there.
You came, you saw gold. Now get back to work.
Popatrzyliście sobie na złoto, wracać do roboty.
Good job, team.